A żeby to wyjaśnić, to trzeba powiedzieć, że leczenie nowotworu można podzielić na leczenie metody miejscowe, które polegają na miejscowym wycięciu albo zniszczeniu guza za pomocą różnych metod, np. radioterapii, i leczenie systemowe, gdzie podaje się leki, najczęściej drogą dożylną albo doustną, które działają w obrębie całego organizmu. Także leczenie systemowe to jest właśnie takie leczenie, gdzie podajemy różne leki. Kiedyś była to głównie chemioterapia, a w tej chwili wchodzi w to również leczenie hormonalne, leki celowane i immunoterapia. Chemioterapia jest najstarszą metodą leczenia systemowego stosowaną w onkologii i polega na podawaniu leków cytotoksycznych, czyli takich, które w domyśle mają zabić komórki nowotworowe. Niestety większość z tych leków obarczona też jest ciężkimi działaniami niepożądanymi, dlatego pacjenci, którzy otrzymują chemioterapię, muszą otrzymywać w szpitalu albo w warunkach oddziału dziennego, no i muszą być pod bardzo ścisłym nadzorem lekarza i wykonywać różne kontrolne badania dość często. Coraz rzadziej stosujemy chemioterapię w onkologii i powoli odchodzimy od tej metody. W tej chwili stosujemy ją głównie w tych nowotworach, które rzeczywiście są chemiowrażliwe. Mogę tutaj wymienić raka piersi, raka płuca, nowotwory zarodkowe, no wciąż jeszcze w raku jelita grubego i w raku trzustki, chociaż w części tych nowotworów chemioterapia już jest powoli zastępowana albo uzupełniana na przykład o immunoterapię. Hormonoterapia jest stosowana, może zacznę od tego, kiedy jest stosowana, w trzech nowotworach tak naprawdę, w raku piersi, w raku prostaty oraz w raku trzonu macicy, a są to nowotwory, gdzie wzrost komórek nowotworowych jest zależny od receptorów hormonalnych. Rak piersi, rak trzonu macicy zależy od estrogenów, natomiast rak prostaty od testosteronu, czyli androgenów. I terapia hormonalna polega na wyłączeniu działania tych hormonów, czyli albo blokujemy receptor dla danego hormonu w komórce, albo dajemy leki, które obniżają poziom danego hormonu, na przykład testosteronu w organizmie pacjenta. W ten sposób zatrzymujemy rozwój nowotworu. Immunoterapia jest metodą, która coraz szerzej wchodzi do onkologii, do leczenia systemowego i w zasadzie można już ją stosować praktycznie w każdym nowotworze. Najczęściej stosuje się ją w połączeniu z chemioterapią lub jako metodę samodzielną, natomiast w każdym nowotworze pod warunkiem spełnienia pewnych cech biologicznych tego nowotworu. Po pierwsze, musi to być nowotwór, który ma punkt uchwytu dla leków stosowanych w immunoterapii. Jest takie białko PDL1 i tylko nowotwory, które mają wysoki poziom ekspresji tego białka, są wrażliwe na immunoterapię. Drugi mechanizm to jest duża liczba mutacji w genomie takiej komórki nowotworowej. Nazywamy to obciążeniem mutacyjnym. Jeżeli obciążenie mutacyjne komórki nowotworowej jest dużo, no to ona wtedy wytwarza dużo nieprawidłowych białek, które mogą być rozpoznawane przez układ immunologiczny i wtedy taka immunoterapia w tym nowotworze działa. Także jeżeli są spełnione te dwa warunki, to w zasadzie każdy nowotwór w tej chwili może być leczony taką metodą.